Dzień dobry, dzień dobry.
Patrz w kamerę.
A, patrz w kamerę. E, chciałem Wam dzisiaj pokazać nową kamerę, najnowszy typ e, Insta trzysta sześćdziesiąt X pięć, którą udało mi się w bardzo dobrych pieniądzach wyrwać. Pokażę Wam fakturę. Także pokażę Wam, co się znajdowało w zestawie i potestujemy ją troszeczkę. Madzio.
Co? Ja miałam nic nie mówić. Więc jestem milcząca.
No dobra. Do tej pory używaliśmy, w sumie ja używałem, kamery Insta trzysta sześćdziesiąt X dwa, czyli model sprzed trzech ponad lat. No a teraz przechodzimy na wyższy poziom.
Ty przechodzisz?
Ja przechodzę i będziemy nagrywać kamerą, no, o lepszych parametrach. Znaczy, jeżeli chodzi o stabilizację, stabilizacja jest sześcioosiowa i w jednej, i w drugiej, i w trzeciej, w każdym modelu. Także tutaj nie wiem, nic się nie zwiększa, ale zwiększa się tak jakby nie low light, to się nazywa Pure Video, e, czyli podbicie wszystkich cieni, wszystkiego takich jakby H D R wideo i jest jeszcze w zdjęciach Active H D R. To jest po prostu kosmos. Tutaj już jest, no i osiem K, nie? Tylko że w osiem K nie wszystkie opcje są dostępne. Jeśli chodzi o nowy model kamery Insta X pięć, formalnie kupuje się ją taką, Golasa z jedną baterią. Cena takiej dwa tysiące siedemset. Kij trzymetrowy. Mam co prawda trzy, trzymetrowy kij z firmy Telsin, ale on jest słaby po prostu. Na tym polowałem też ponad dwa lata. No, ponad dwa lata. Taki kij sześć stówek. No ból. Zobaczyłem raz na promocji za pięć stów, no mówię, no nie, nie dam. A tak wygląda właśnie ten zestaw, który ja kupiłem. Kupiłem go tak jak widać. To jest komplet. To, czyli zestaw No Drone plus kij taki, plus osłona na, na kamerę. Pokażę Wam, jaka cena była. Jeśli chodzi o cenę, gościu kupił dwa zestawy o nazwie No Drone, każdy po tysiaku. Zapłacił niecałe dwa koła. Mi to trochę drożej, nie wiadomo. E, twierdził, że to oficjalny sklep na Amazonie polskim, ale to był dzień premiery. Dzień premiery, sama ta kamera kosztowała dwa tysiące siedemset. Nie wiem jakim cudem. No miałem cykora kupować u niego, ale kupiłem. Kupiłem także, mam taki zestaw. E, wszystko było oplombowane, wszystko było ofoliowane, wszystko jest z naklejkami, aplikacja bez problemu to widziała. Jaki ja nawet jeszcze nie otwierałem, ale to wszystko jest, mówię, z oryginalnymi naklejkami, więc tu nie ma lipy, że to są jakieś fejki. No i cena była kosmicznie dobra, więc grzech było nie kupić. Formalnie bym jej nie kupił, bo nie stać mnie, żeby wydać trzy i pół koła za taki zestaw, bo formalnie tyle by wyszło. Kij, mówię, sześć stów jeden, trzy stówy drugi, trzydzieści guma na, na obiektyw, kamera dwa tysiące siedemset. Nie, no nie, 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 nie.
Także udało się w bardzo dobrej cenie. Moje akcesoria z wcześniejszej kamery X dwa to jest pilot, też drogi, wciul. Pilot fajny, bo możesz go przypiąć sobie do roweru, do ręki, do wszystkiego. No i włączać, wyłączać kamerę, sterować. Kijek. Kijek był z powerbankiem. Zgubiłem kiedyś do niego kabel. sześć dych dodatkowy kabel, ale fuksem to znalazłem w serwisie, udało się, bo żaden inny nie pasował. Jest z powerbankiem, też sterujesz sobie kamerą i w ogóle, i w ogóle. To są moje wcześniejsze bajery z wcześniejszej kamery. To jest też wcześniejszy kijek, a to jest właśnie ten nowy kijek. Ten nowy jest z pilotem i od razu ze statywem. Długość ich jest niby taka sama, ale chodzi o to, że jak tu przykręcisz kamerę, no to już ci się, można powiedzieć, w kieszeni nie mieści. A ten jest łamany. Tu się go naciska, on się łamie i wtedy fajnie się można go złożyć i schować do kieszeni. To mniej więcej wygląda, że mamy od razu statyw i mówię, można złamać sobie przykręconą kamerę na tym uchwycie, statywie i schować bez problemu do kieszeni. Także fajna rzecz, też na nią polowałem. To jest bajer, bo to jest taki magnes na klatę. Chowasz sobie pod koszulkę, tu przypinasz sobie kamerę, czy Insta trzysta sześćdziesiąt, czy jakąkolwiek kamerę. To tak jak w tej kamerze Go trzy, też z Insta trzysta sześćdziesiąt. Podpinasz to i masz to na klacie i sobie bez problemu chodzisz, nagrywasz. No, taki bajer. A jeśli chodzi o kamerę Insta trzysta sześćdziesiąt Go trzy, już weszła trzy S, też jest rewelacyjna. Ona jest magnetyczna, ją wyciągasz z tego, tego minionka wyciągasz, on jest magnetyczny, przypinasz go gdzie chcesz. E, mówię, na tym uchwycie na klacie, czy, czy do roweru, czy, czy gdziekolwiek. Ja przyczepiłem takie detkaty gąbkowe, bo e, problem jest zawsze z tymi kamerami. Jest uchylny monitor. No jest rewelacyjna. Też, yy, mówię, ta sama firma. I jeszcze coś mamy z tej firmy, także Wam pokażę. To też jest kamera od Insta trzysta sześćdziesiąt, ale to jest dedykowana do drona. Ją zapinasz na dronie, no i śmigasz i robisz takie patenty, ale to jest tylko do Aira dwójki, dlatego go nie sprzedaję, dlatego został, ze względu na aparaturę, która kosztowała kupę kasy i kamerę, która też kosztowała kupę kasy. Ten dron zostanie już zawsze z nami, no bo bez sensu sprzedawać samego drona, co ja później zrobię z tymi rzeczami. A to jest naprawdę fajne, naprawdę fajne, jeżeli ktoś lubi takie rzeczy trzysta sześćdziesiąt, to jest kosmos. A jeżeli ktoś byłby ciekaw, po co trzymetrowy kij? Tym trzymetrowym kijem robi się ujęcia a la dron, tam gdzie nie można latać dronem, a wiele miejsc jest takich i coraz więcej restrykcji, więc to jest super, super sprawa. Można latać w tym wszędzie, <laughs> znaczy latać. Nagrywać na wysokości trzech metrów plus ręka, także Jest kawał fajnej roboty. Zresztą wpisując sobie na YouTubie fake drone, można zobaczyć, jakie są ekstra filmy z tego. Tak samo z tych kamer, nie? Ja nie będę porównywać nie wiadomo jak. Pokazuję jako ciekawostka i małe porównanie z kopalni. Jak mniej więcej to wygląda różnica między oboma kamerami, oboma modelami. No i kamerki X dwa i X pięć. Różnica kolosalna, jeżeli chodzi o monitor, wielkość. Tutaj to jest nieporozumienie. Nawet nie wiem, jak z tego wyjść. Zaraz, dobra, wyszła. Wyszła. Malutki monitorek, jest podgląd faktycznie, ale operowanie w tym to jest koszmar. Tu jest monitor wielki. Funkcji jest od groma. Tutaj już sztuczna inteligencja tym steruje, jeżeli chcemy oczywiście. To nie, że, że zawsze. Także zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko nam w testach. Będę to podłączać na takim dziwnym, takim dingsie, nie? On jest trochę za szeroki, więc pewnie będzie go widać, bo grubość kamery jest, no kamery są węższe niż ta szyna, ale no nie mam nic innego, więc podłączę dwie i pokażę Wam obie kamery, jak mniej więcej wyglądają. Tylko na pewno będzie widoczna któraś kamera albo szyna. Także bierzemy się za testy i zobaczymy sami, jak to będzie wyglądać. I to jest to, o czym mówiłem. Kamera z kijkiem jednak zajmuje dużo miejsca, trzeba za każdym razem odkręcać. Tutaj nie trzeba odkręcać, tu jest od razu etui do zamykania tego i można śmiało sobie schować kamerę, która jest większa, ale jeżeli, mówię, kijek się łamie, bez problemu można to schować do kieszeni i śmigać z tym. No tak patrząc na wielkość po złożeniu, oba kije są teleskopowe rozkładane, także są magic, bo one są niewidoczne w kamerach. No to są te od Insta, nie? Oba. Do tej kamery przekonało mnie właśnie to, że ma osiem K, że jest ten system Pure Video, że jest Active H D R. No jest dużo, dużo rzeczy. No i mówię, wyświetlacz tutaj jest niebo a ziemia. Ta kamera jest super. Ona dalej będzie ze mną. Ja jej nie sprzedam. Teraz promki robią, że one po tysiąc złotych będą chodzić. Ale no, wyświetlacz robi złą robotę, bo to jest dotykowe, więc tu trzeba móc wejść, móc sobie wszystko ustawić. Tutaj można pilota tego, bo tu jest pilot, na Bluetootha podłączyć, czy tego drugiego pilota. Ten podobno nie będzie działał z nową wersją. Z X dwa działa, z piątką nie działa na razie. Tu jest no, no, ogrom wszystkiego, a poza tym to wszystko jest po polsku. Tutaj nie mamy takich rzeczy. Nie wiem, jak tutaj nawet o, tu dotykowo nie działa, tu trzeba sobie za każdym razem jakby wyjść No i wybierać, nie? Tu jest słabo. A dzisiaj jesteśmy tak przy okazji na otwarciu historycznym, można powiedzieć, kopalni. Nie, nie na otwarciu. Na wstępie wolnym do kopalni historycznym, bo tutaj nigdy nikt nie mógł wchodzić, kto nie pracuje. Więc dzisiaj jest coś takiego, taka imprezka i możemy sobie pozwiedzać, popatrzeć na maszyny ee, i pokazać, jak one wyglądają. A my kiedyś byliśmy tam, tam, pokazywaliśmy to w filmie, tam na szczycie, na samej górze. Pokazywaliśmy wam w filmie jakoś z rok temu, dwa lata temu, jak, jak to wyglądało, ale tam z tego szczytu.
Chyba już ze cztery. Lepiej.
Co lepiej? Więcej? No lepiej, lepiej. Z góry widok jest mega, nie? I z drona, i w ogóle. A maszyny tutaj potężne. No ale taka kopalnia musi mieć konkret. Dobra, zaraz wam pokażę, jak to wszystko wyglądało, jeżeli chodzi o kamerę. Ale na razie przy okazji obczajamy sobie kopalnię
Odszedł.
od środka.
W mieście jak na wsi.
Raz, raz, dwa, trzy, test sprzętu. Raz, dwa, trzy, test sprzętu. Zobaczymy, z której będzie lepiej.
W mieście jak na wsi.
Raz, raz, dwa, trzy, test sprzętu. Raz, dwa, trzy, test sprzętu. Zobaczymy, z której będzie lepiej. No dobra, testujemy teraz pojedynczą kamerę, bo jak były podpięte dwie na szynie, to widać było je po bokach e, i to wpływało na jakość obrazu. Więc to nie jest do końca takie miarodajne, jeżeli chodzi o tą jakość. Zastanawiam mnie, jak, mnie, jak nas będzie słychać. Powiedz coś, Madziu.
Mnie na pewno będzie gorzej słychać, bo ja mówię ciszej. Marek ma bardziej donośny głos.
No ja mam donośniejszy, nie? Ja krzyczę zawsze.
Dobrze mieć nierozkrzyczaną babę, chyba.
No babę tak. Papa to różnie, nie? E, no tak to wygląda, jeżeli chodzi o obraz. E, raz jest słońce, raz jest za chmurami.
Filmiki były nagrywane w Pure Video, tej opcji takiej, gdzie podbija się kontrasty, cienie, a teraz w zwykłym wideo jest pochmurno, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Zakończenie filmu w takich pięknych widokach. Nawet ptaki ćwierkają. Test był taki typowo markowy. Jak Wam się podobał, to zostawcie łapkę pod filmem, zasubskrybujcie jego kanał, żebym miał motywację, żeby nagrywać więcej, bo sprzętów ma więcej niż bym chciała, żeby miał. Także jak się podobało, to wiecie, co zrobić.